Gościem Eleven Sports jest Łukasz Piszczek. Witam bardzo serdecznie, Łukasz. Jak tam zdrówko?
Witam. Nie, nie narzekam, dzięki. U ciebie?
U mnie jest wszystko w porządku, ale pytanie jest zasadne wobec ciebie, no bo wiemy też, że, że miałeś mały problem, kiedy zszedłeś z kontuzją oka w meczu z Hoffenheim, ale tam chyba się skończyło tylko na strachu.
No, całe szczęście, miałem y, dużo szczęścia, bo y, gość trafił mnie w gałkę, ale gdzieś na szczęście w bok, nie, nie, nie trafił centralnie i przejechał też paznokciem pod y, źrenicą, także miałem szczęście.
A wzrok to jest akurat, można powiedzieć, mocna strona Łukasza Piszczka, bo zawsze miałeś doskonały wzrok i to ci też pomagało na boisku.
No, w przeciwieństwie do ciebie chyba tak. <laughs>
Widzisz, co ja bym zrobił? Wiesz, co ja bym osiągnął, jakbym miał taki wzrok jak ty? Jaka jest twoja diagnoza eksplozji Bayernu Monachium, który nagle stał się najlepszą drużyną w Europie?
Wiesz co, no chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że po zmianie trenera ta drużyna y, odżyła i wydaje mi się, że jak pytałem zawodników, którzy współpracowali z, z Flickiem, to to jest gość, który bardzo potrafi dobrze zarządzać drużyną i emocjami w tej drużynie i myślę, że to w Bayernie tak naprawdę zawsze są dobrzy piłkarze, trzeba to tylko trzeba na pewno mieć dobrą taktykę na boisku i to widać mają, ale też trzeba umieć dobrze zarządzać tą drużyną i, i to wszystko się teraz dobrze zgrywa.
Mówiąc, że dobrze zarządza emocjami, masz też na myśli to zarządzanie takim ego trochę, no bo się mówi, że w tych wielkich drużynach,
Na pewno tak.
a Hansi Flick, jeśli chodzi o pomysł na futbol, czymś ci imponuje, bo wiem, że ty patrzysz analitycznie na drużyny, które, które oglądasz.
Czy Bayern za, za swoich dobrych sezonów zawsze był drużyną, która bardzo mocno idzie do pressingu i to teraz też widać. Bardzo wysoko bronią na połowie przeciwnika, mają szybkich środkowych obrońców i nie boją się zostawić ich na linii środkowej z napastnikami, bo nie boją się tego, że, że któryś z nich im ucieknie. Jeśli zwrócisz uwagę na to, jak drużyny przeciwne stwarzają sobie sytuację, to tak naprawdę tylko po, po, po długiej piłce i wygraniu ewentualnie tej pierwszej piłki i zebraniu drugiej. Ale tam jakoś dużo razy Bayernowi udało się wybronić z tego właśnie przez to, że mają bardzo szybkich obrońców, którzy, którzy nie boją się tak grać.
A powiedz, bo wspomniałeś o tym, że próbowałeś gdzieś zdiagnozować Flicka poprzez rozmowy ze swoimi kolegami, którzy z nim pracowali. To, to kogo masz na myśli? To są piłkarze, którzy grali w reprezentacji Niemiec, kiedy, kiedy on był asystentem?
Tak, tak, w reprezentacji Niemiec.
Tak. Z Macem rozmawiam na ten temat.
Okej. Z Matsem Hummelsem, tak?
Z Drewniakiem, tak.
Z, drew... <laughs> Z Drewniakiem. A słuchaj, a w czym w takim razie Borussia Dortmund jest lepsza od Bayernu? No bo rozumiem, że jako piłkarz Borussii Dortmund musisz do tego meczu podchodzić jak do meczu, w którym absolutnie nie stoicie na straconej pozycji, tylko macie swoje silne strony, być może nawet niektóre lepsze od Bayernu.
Przed chwilą mi powiedziałeś, że Bayern to najlepsza drużyna w Europie, także yy, ciężko będzie, ale my nie jesteśmy na straconej pozycji. Ostatnio zaczęliśmy dobrze sezon i, i nami Bayernowi przytrafiły się po jednej wpadce. Mam po piętnaście punktów w tabeli. Yy, gramy u siebie. Myślę, że to jest yy, dobra sytuacja, bo u siebie zawsze z nimi te mecze są, można powiedzieć, na takim styku i w Monachium, co prawda w ostatnich sezonach nam bardzo mocno nie szło, bo dostawaliśmy tam po cztery pięć zero, ale u siebie jednak zawsze ten mecz był na pograniczu jednej bramki, także myślę, że przez to też będziemy w stanie ten mecz wygrać.
No ale wiesz, tak na dobrą sprawę pewnie granie u siebie czy na wyjeździe nie ma aż takiego znaczenia, jak miało jeszcze jakiś czas temu, wiadomo z jakich względów. Natomiast chciałbym jeszcze podrążyć ten temat aspektów waszego grania, bo myślę, że na pewno są takie rzeczy, w których uważasz, że jesteście mocni. To, że się jest najlepszym, to nie znaczy, że się jest najlepszym we wszystkim. Słuchaj, Roger Federer też był kiedyś najlepszym tenisistą, ale potrafił go pokonać i Novak Djokovic i Rafael Nadal, bo mieli pewne cechy na lepszym poziomie, więc wiesz, to jedno nie wyklucza drugiego, dlatego jeszcze podrążę.
To myślę, że poznam się z moim trenerem z Goczałkowic i zaprosi cię na dół, będziesz górnikiem. <laughs>
<laughs> Co za suchar. Wtedy będę mógł podrążyć, rozumiem. Ale mimo wszystko doprecyzuję. Je zapytam jeszcze raz, bo uciekasz od odpowiedzi na to pytanie, w czym Borussia jest lepsza od Bayernu, Łukasz? Skup się, to jest lekcja online, Łukasz. Proszę bardzo.
Wydaje mi się, że jako drużyna mamy bardzo mocne strony, jeśli chodzi o ofensywę. Mamy bardzo dobrych ofensywnych zawodników i jeśli w tym dniu będą w dobrej dyspozycji, to będziemy w stanie powalczyć w tym spotkaniu. Na pewno defensywa też nasza musi mieć dobry dzień, bo jak wiemy, Bayern często zmienia pozycję. Robert z, z Müllerem bardzo dobrze się rozumieją. On, Müller to jest zawodnik, który przez wiele może jest niedoceniany, ale to naprawdę jest gość, który robi bardzo dużą różnicę w grze Bayernu.
A właśnie w czym on robi różnicę największą? Bo tak jak powiedziałeś, wiele osób go nie docenia, bo w nim się ciężko zakochać, jak się na niego patrzy na boisku. Natomiast ma jakiś taki szósty zmysł i, i ty na pewno to widzisz i jestem ciekaw twojej perspektywy.
No on się porusza w strefach na boisku, który nie każdy zawodnik wie, że takie strefy można wykorzystać do budowania ataku. Tak bardzo dobrze w odpowiednim momencie potrafi wbiec w różne strefy boiska, które są niebezpieczne dla drużyny przeciwnej. Bardzo dużo widzi. Tak naprawdę on to też jest taki motor napędowy ich pressingu, bo, bo to przeważnie na boisku to słychać, że, że on zarządza tym, kiedy mają ruszyć do pressingu i tak dalej. Także to jest na pewno bardzo ważna postać i to, że Flick go, można powiedzieć, odzyskał dla drużyny, to jest też bardzo duża wartość.